Matylda, wstawaj, wstawaj, już jest!
Co? Kto?
Kto? Jak to nie wiesz? No nareszcie jest! Jest wiosna!
I dlatego mnie budzisz? Daj mi jeszcze chwilkę pospać.
Spać w taki dzień? Chyba żartujesz. Zobacz, od dziś już będzie pięknie, ciepło, radośnie, słonecznie.
Rozumiem twój zachwyt, braciszku, ale jest szósta rano. Chciałabym jeszcze chwilkę poleżeć, zanim wstanę do szkoły. Ach.
Nie szkoda ci dnia? Zobacz, są już pierwsze zwiastuny wiosny. Ćwierkają ptaszki, wzeszły przebiśniegi i krokusy. To już dawno widziałem, ale tam, zobacz, pierwsze pąki na drzewach i słońce takie piękne. Wiem, dziś do szkoły założę koszulkę z krótkim rękawem. Chyba nie zmarznę, jak myślisz? W końcu od dziś mamy wiosnę.
Czy ktoś tu mówił, że mamy piękny poranek?
Gdybyś wstała wcześniej, może byś go zobaczyła.
Cóż, w marcu jak w garncu, a jedna jaskółka wiosny nie czyni. Aha, a to mi się jeszcze w tym roku przyda.
Heh, mądralińska.